Cześć, dzień dobry Wam bardzo. Witam Was bardzo serdecznie po prawie tygodniu. Tydzień czasu to chyba wystarczająco duża ilość, aby zamieścić komentarz, udostępnić film, et cetera. Mamy do rozstrzygnięcia konkurs. Konkurs na tysiąc subskrypcji, który miał być dokładnie w poniedziałek wieczorem. Tak więc, moi drodzy, co robimy? Hmm, to sobie skopiujemy. Czyli kopiujemy adres, adres filmu, wklejamy go tutaj i zaraz zaczynamy. Wystarczy kliknąć i pojawi się nam pierwszy zwycięzca. Tak więc zaczynamy od e, nagrody numer trzy. Czyli, cóż to było? A tak, czołówka. Czołówka oryginalnie zapakowana, jak widzicie, funkielnówka specjalnie kupiona dla szczęśliwego zwycięzcy, którym jest Srebrniak. Konkurs Złoto Małopolski. Tak więc kolega Srebrniak właśnie wygrał czołówkę. Na dole w, opinii, w opisie, przepraszam, znów się nie mogę wysłowić. Na dole w opisie znajdziecie link do naszej grupy. Tam w, po dołączeniu znajdźcie proszę Was kontakt albo do mnie, jestem administratorem tej grupy, albo wpiszcie, wpiszcie w komentarzu, że wygraliście. Ja się z Wami skontaktuję, ewentualnie Wy poszukajcie kontaktu do mnie. Tak czy inaczej, gratuluję pierwszemu zwycięzcy. Wygrałeś czołówkę. Czołówka, nocne grzybobranie, nocne zwiedzanie lasu, nocne eksploatacje budynków. Przyda się. Dobra. Jedziemy dalej, moi drodzy. Czyli tym razem nakładka powiększająca. W środku oczywiście, żeby pokazać Wam, że nie jestem gołosłowny, w środku znajdziecie z naszej wyprawy. O, gdzież one są? Są tutaj, proszę, proszę bardzo, proszę uprzejmie. Są właśnie tutaj. To są, moi drodzy, nasze znaleziska z filmu, który znajdziecie też na kanale. Film, który został nakręcony w Bieszczadach w kilku odcinkach, ponieważ byliśmy tam kilka dni i szukaliśmy właśnie diamentów marmurowskich. Diamentów, które występują albo w okolicach Nowego Jorku, albo u nas, w Bieszczadach. Tak więc one są tutaj w środku. Zapaku-, zapakujemy je ponownie. Dobra. Kto wygrywa? Kto wygrywa?
Czarny! Konkurs Złoto Małopolski, Diament Marmarowski w Bieszczadach. No proszę, akurat. Czyli macie nawet podaną nazwę. Czarny, serdecznie gratuluję. Dziękuję za, twój za Twoją subskrypcję, udostępnienie i napisanie komentarza. To wędruje do Ciebie, skontaktuj się proszę Cię ze mną. Jak już mówiłem, w linku na dole w opisie jest grupa. Przyłącz się, znajdź albo do administracji, albo napisz komentarz, ja się odezwę. Tak więc, została nam nagroda główna, czyli opinel. Proszę bardzo, funkiel nóweczka, tak samo. Wrzucamy do środka, czyli co? Mam nadzieję, że konkursy się Wam w tej formie spodobają. A my zaczynamy losować. Nagrodę główną otrzymuje Kamil. Konkurs opowieści z mchu i paproci. Kamil, gratuluję. Twój komentarz i twój, twoja subskrypcja kanału wygrała opinel. Skontaktuj się w ten sam sposób. No i cóż, moi drodzy, minęło tak na dobrą sprawę od czerwca. Zacząłem tak dosyć dobrze pracować nad kanałem i mamy w zasadzie te parę miesięcy, w których nagle kanał skoczył do przodu. Kosztowało to masę pracy, kosztowało to masę wyjazdów, kosztowało to masę sprzętu, ale się udało. No cóż, tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Mam nadzieję, że będziecie brali udział w innych konkursach, które też na pewno będą, ponieważ ja uwielbiam je robić. Więc bardzo Was serdecznie zachęcam do tego, żebyście z nami pozostali, żebyście komentowali, udostępniali, lajkowali filmy. Jeżeli chcecie, żeby takie konkursy się odbywały, to możemy się umówić na próg na przykład teraz trzech tysięcy subskrypcji. Jak one się pojawią, z miejsca robimy konkurs w identycznej formie. Wszystko zależy od Was. Jeżeli będziecie chcieli, żeby się kanał rozwijał, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Pokażcie, że kanał jest żywy, a wtedy na pewno kanał się rozwinie, przybędzie subskrypcji, dzięki czemu będziemy mogli częściej organizować takie właśnie konkursy. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i co? Do usłyszenia!